Wiecie, jak się do was dzisiaj uśmiecha? Pełno, nie, pełne niebo w niebieskim kolorze. Nawet jak wyjdziecie, to ono jeszcze takie będzie. Będzie się do was uśmiechało. W imieniu pana starosty, w imieniu własnym, całej rady i starostwa powiatowego wszystkim uczestnikom dziękuję za udział w tym po prostu przeglądzie. Starostwo co roku bierze udział w tym jako sponsor również i zachęca wszystkich do udziału. Cieszymy się, że tak dużo chętnych jest do tych stworzenia prac na niebiesko. Kolorowi jesteśmy. Ja dzisiaj też starałem się chociaż krawat trochę niebieski założyć. I powiem szczerze, że jeżeli są imprezy istotne w całym roku, to na tą uroczystość, bo nazwę to uroczystość, czekam ze szczególnym wzruszeniem. Jestem z wami i wy bądźcie razem ze mną. Wszystkiego najlepszego laureatom, wszystkim dziękuję za udział. Dziękuję.
Siedlce może być tą mm, przestrzenią dla Was, żebyśmy mogli się razem spotkać, żebyśmy mogli podziwiać Wasze prace. Wasze prace to jest e, wielki sukces, e, to jest e, informacja dla nas, e, jacy jesteście, że jesteście tacy jak i my, z pewnymi e, celami, z pewnymi marzeniami, e, że jesteście wyjątkowi, jesteście wrażliwi. E, Ta wrażliwość jest tutaj w waszych obrazach, jest to głębia waszych osobowości. Jest to dla nas, to spotkanie na tej płaszczyźnie, jest to taki nasz świat. Światowy Dzień Wiedzy na temat autyzmu mamy tutaj, w naszej galerii, w kinie Helios. Spotykamy się, żeby być razem z wami i bardzo się cieszę, że jak co roku jest to kontynuowane, że są ludzie, którzy ciężko pracują na to, żeby tutaj być i gratuluję wszystkim, łącznie tutaj na ręce gratulacje pani dyrektor i wszystkim pracownikom, którzy wkładają bardzo dużo swojego serca, swojego czasu prywatnego, aby uświetnić ten dzień. Życzę dobrego odbioru, dobrych wrażeń i dalszych pozytywnych relacji pomiędzy ludźmi. Dziękuję bardzo.